Psy, które udało się odzyskać sieradzanom, przebywają obecnie w schronisku Funny Pets w Czartkach, gdzie wydzierżawiono im kojce. Opieka i wyżywienie leży po stronie grupy zdeterminowanych mieszkańców naszego miasta. Psy regularnie wyprowadzane są na spacery.
Przyjeżdżamy do piesków, w miarę możliwości w tygodniu też, e, natomiast w sobotę zbieramy się wszyscy, wyprowadzamy je na spacery. E, Tak od godziny dziewiątej do trzynastej jesteśmy z nimi cały czas.
Grupa sieradzan postawiła sobie za zadanie wszystkim psiakom znaleźć nowe domy.
Akcja rozwija się bardzo fajnie. Na tą chwilę dwanaście piesków znalazło już nowy dom, trzynasty dzisiaj jedzie do nowego domu. No mamy nadzieję, że przez kolejny miesiąc uda się tak samo.
Miłośników czworonogów chcących pomóc psiakom nie brakuje.
Oj, nie brakuje, zwiększa się ekipa, y, robi się to coraz fajniejsze i mam nadzieję, że nie tylko u nas tak będzie. Grupa zwiększa się, w tej chwili nawet nie jestem w stanie powiedzieć, około dwudziestu trzydziestu osób już na pewno.
A jeśli uda się zaadoptować wszystkie psy, co, co będziecie robić dalej?
Będziemy dalej ułatwić domy dla psów z Sieradza i okolic.
Apelujemy, jeśli ktoś chce powiększyć swoją rodzinę o czworonożnego przyjaciela, to przede wszystkim musi być pewien swojej decyzji. Stęsknionych miłości i prawdziwego domu psów w schroniskach nie brakuje, dlatego warto właśnie tam poszukać nowego przyjaciela.